Wszystkim na kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy na przejeździe kolejowym w Kamieńsku. Tam mamy przystanek kolejowy. Światełka są firmy Kombud. Jeszcze tutaj macie potwierdzenie. Macie numer skrzyżowania.
Powiedz, że za
Tutaj mamy budynek starego dworca w Kamieńsku. Zaraz tam podejdziemy. Tutaj mamy budkę Kombuda. Tutaj mamy sygnatury. Chyba będzie, jak słyszycie, jechał pociąg.
Tak, bo to jest podmiejski. Do Częstochowy jedzie. Ale ładnie. Co ty robisz? Już jedziemy.
Tutaj mamy słupek drogowy z numerkiem 858 i z literką L. Tutaj też był jakiś znaczek, ale już go nie ma. Obejdziemy sobie dookoła. Tutaj kiedyś było wejście. Mamy starą tabliczkę z napisem Kamieńsk i fajne okienko. No to to wszystko na ten odcinek. Dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzu, subie, łapce w górę. Pa, pa.